Cześć kochani, witam Was w pierwszym filmie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku i chciałam, żeby to był taki trochę luźniejszy film, więc zapraszam Was na challenge. A będzie to nie byle jaki challenge, ponieważ postanowiłam zrobić The First Sentence Challenge, czyli muszę zgadnąć książkę po pierwszych zdaniach całej powieści, co oczywiście nie będzie proste, ponieważ ja nie pamiętam, jak się zaczynały niektóre książki. Chyba że to była moja ulubiona książka, więc prawdopodobnie będę wiedziała, co to jest, ale wiem, że to nie będzie takie proste. Zdania przygotowała moja przyjaciółka Magda, którą bardzo pozdrawiam. Dziękuję, Madziu, dzięki Tobie powstał ten film. I nie przedłużając, zaczynamy. Punktacja będzie wyglądała następująco. Trzy punkty, jeżeli zgadnę książkę po pierwszym zdaniu, dwa punkty, jeżeli po drugim zdaniu i jeden punkt, jeżeli książkę zgadnę za trzecim zdaniem. Jeżeli nie zgadnę książki, no to automatycznie jest zero punktów. Yy, będę Wam tutaj wklejać okładki książek, które myślę, że to są te, które dała Magda. Nie będę ich wyciągać, ponieważ yy, za długo by to trwało. Ok, mamy pierwszą książkę i pierwsze zdanie z niej brzmi tak. Arend Hayes zawył z bólu, gdy w jego szerokie plecy trafił kamień. Ok, tu mogę mieć trochę problem, ponieważ wysłałam te zdania osobie, która wie, co przeczytałam, co nie. I <laughs> na dziewięćdziesiąt dziewięć procent jest pewna, że ja tego nie czytałam, więc będzie zabawnie. <clears throat> Ja nawet nie wiem, gdzie jest postać e, Arenda Hayesa, więc e, mogę się tylko zastanowić. A, ta, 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 ta. Arend Hayes. Czy ja cię powinnam znać? Czy cię nie powinnam znać? Szerokie plecy. Czemu wszyscy bohaterowie mają szerokie plecy? No nic. Po pierwszym zdaniu nic mi to nie mówi. Może kolejne. Kolejny śmignął koło ucha. Aha. No to dużo mi to pomogło. No to jedziemy z trzecim zdaniem. Trzeci uderzył w kolano i Arend się potknął. Tak, ja też się już potknęłam na pierwszym z, y, przykładzie, także wiem, Arend, co czujesz, więc oboje po prostu leżymy. Ale żeby nie było, że nie próbuję jak podać jakiejś książki, to strzelam, że jest to Republika Smoka Rebeki Kuang. Nie czytałam. Yy, mam w planach przeczytać całą trylogię, więc strzelam, że to jest właśnie Republika Smoka i mam nadzieję, że przynajmniej dobrze kombinuję. Ok, przechodzimy do drugiej książki. Światło paliły moje wypożyczone oczy. Tej książki nie czytałam, ale wiem, co to jest za książka i jest to Samantha Shannon i Pieśń Jutra, czyli trzeci tom y, cyklu The Bone Season lub też znanego jako Czas Żniw.
Ja dalej nie wiem, jak powinno się nazywać tą serię, ponieważ na starych okładkach jest y, używany zarówno Czas Żniw, jak i The Bone Season. Na nowych jest y, The Bone Season tom trzeci, tak jak w przypadku Pieśni Jutra. Więc ja uznaję, że to jest po prostu seria The Bone Season, więc w sumie możecie napisać w komentarzu, jak nazywacie tą serię, czy po prostu seria Czas Żniw, czy The Bone Season. Jestem ciekawa, bo naprawdę nie wiem, jak się powinno nazywać tą serię. Żeby nie było, przeczytam wam kolejne dwa zdania, ale jestem stuprocentowo pewna, że jest to Pieśń Jutra Samanthy Shannon. A jak przeczytam te zdania, to powiem wam, dlaczego jestem w stu procentach pewna. Okej, całość brzmi tak. Światło paliły moje wypożyczone oczy. Nadal stałam w tym samym miejscu wewnątrz obcego ciała, podczas gdy wszystko inne uległo zmianie dosłownie w jednej chwili. Uśmiechał się. Dlaczego od razu wiem, że to jest Pieśń Jutra? Dlatego, że bestsellerki, kiedy robiły swoją wersję First Sentence Challenge już chyba rok albo dwa lata temu, albo jeszcze wcześniej, bo dość dawno robiły, ja odświeżam po prostu ich filmiki, to Anna dała Marcie właśnie ten przykład, właśnie te zdania i po prostu tak to mi zapadło w pamięć, że wiem, że to jest po prostu Pieśń Jutra. Okej, trzecia książka. Remont miał im pomóc uporać się z żałobą. Super. Remont, żałoba. Gdzie? Na pewno to nie jest... <clears throat> Na pewno to nie jest żaden Riordan. Tam praktycznie nikt nie remontuje. Eee, Madzia mi powiedziała, że brała książki ze względu na spodobanie się okładki, ponieważ nie czytała tych książek co ja, więc to było takie trochę utrudnienie. I teraz muszę pomyśleć, jaka książka mogła jej się spodobać okładkowo, że dała mi tutaj zdanie z remontem. Uch. Claire na pewno nie. Um, myślę, że Rollins też nie spodobał się okładkami. Tutaj może coś... Eragon na pewno nie, Cinder nie, bo się inaczej zaczyna. Zimowy Monarcha też się inaczej zaczyna. Księga Czarownic też inaczej się zaczyna. Matko jedyna, coś ty mi kobieto dała. No nic, nie zgadnę po tym pierwszym zdaniu. Nie byli pewni, czy to dobry pomysł, ale innego nie mieli.
To chyba jest o mnie i tym challenge'u. Nie o książce, no ja i challenge. Eee, inny pomysł nadal brak. A to, to, to. Mang na pewno nie brała, ponieważ Madzia nie czyta mang. Więc jestem ograniczona tylko do książek z ładną okładką. Tylko większość książek ma tutaj ładną okładkę. No nic, nie wiem. Eee, poza takim, żeby się położyć i usnąć. Ja mam pomysł, żeby skończyć ten challenge i się nie pogrążać. Dobra. Siema śmierci na pewno to nie jest, bo to się zaczyna takim mindfuckiem, że nawet ja sama nie wiedziałam, czy dobrze książkę zaczynam. Mm. Dobra. Strzelam, że to jest Momo. Jeszcze tego nie czytałam, mimo że to jest książka dla dzieci, e, dzieci i młodzieży. Więc e, nie wiem, może mogła być żałoba. Chociaż... Czy ja coś wiem z żałobą? Nie, dobra, stawiam, że to jest Momo. Ale to jest naprawdę taki strzał, że na pewno to nie będzie <laughs> Momo. Dobra, idziemy dalej. Czwarta książka. W ciągu szesnastu godzin jej satelita wykona jeden pełen obrót wokół Ziemi. Co? Um, satelita... Choć chyba wiem, co to jest. E, jeszcze raz. W ciągu szesnastu godzin jej satelita wykona jeden pełen obrót wokół Ziemi. Mam tylko jedną książkę, gdzie bohaterka jest w satelicie i jest to Kres e, Marissy Meyer, czyli trzeci tom sagi księżycowej. I mam nadzieję, że to jest to, ponieważ e, innego pomysłu nie mam, a patrząc na pozostałe zdania, to naprawdę do tego pasuje. E, teraz przeczytam wam resztę zdań, ponieważ e, ja już podałam tytuł i nie mogę po prostu zgadywać dalej. Mm. I cały brzmi tak. W ciągu szesnastu godzin jej satelita wykonała jeden pełen obrót wokół Ziemi. Było to więzienie, które zapewniało zapierający dech w piersiach widok, roz, yy, yy, widok na rozległe, błękitne oceany, kłębiące się chmury oraz wschody słońca oświetlające swoim blaskiem pół planety. Kiedy pierwszy raz ją uwięziono, jedyne czego pragnęła, to ułożyć poduszki w stos na, wzbudow- yy, stos na wbudowanym w ścianę biurku i zakryć ekranem prześcieradłem, tworząc dzięki temu własną niewielką niszę. I po całości jestem pewna, że to jest Kres. Także idziemy dalej. Książka numer pięć.
Kilian posypał raport piaskiem, starając się nie rozmazać atramentu. I tak miał niezbyt ładny charakter pisma. Okej, Kilian pojawia się już w pierwszym zdaniu i jest to postać z cyklu Mroczne Wybrzeża Daniel L. Jensen. Nie wiem, którego tomu, ponieważ jeszcze nie czytałam, ale skrycie czekam na tom czwarty, który Galeria Książki już zapowiedziała, że zostanie wydany w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Mimo że nie czytałam trzech poprzednich tomów, co już wiecie, to czekam na ostatni, bo jeżeli dobrze kojarzę, będzie to tetralogia, więc czwarty ma być ostatnim. A podejrzewam, że Madzi mógł się spodobać tom trzeci, czyli Pozłacany wąż Daniel L. Jensen, więc strzelam, że to jest to. Chociaż nie dobrze może być to tom, w którym po raz pierwszy pojawia się Kilian, ale jeżeli został użyty w pierwszym zdaniu, to znaczy, że czytelnik go już zna. Więc yy, obstawiam, że to jest po prostu tom numer trzy. Ok, no to teraz przeczytam Wam całość, tak jak robiłam z poprzednimi. Kilian posypał raport piaskiem, starając się nie rozmazać atramentu. I tak miał niezbyt ładny charakter pisma. Choć to się nie liczyło. Wiadomość brzmiała niemal identycznie z tą, którą wysłał w poprzednim tygodniu. Więc yy, prawdopodobnie jest to właśnie trzeci tom, ponieważ yy, już tutaj znamy postać Kiliana. Ok, i przechodzimy do książki numer sześć. Oprawiona w skórę księga wyglądała zupełnie zwyczajnie. I tutaj jestem na sto procent przekonana, że jest to Księga Czarownic Deborah Harkness, czyli pierwszy tom Księgi Wszystkich Dusz. Jeżeli jeszcze nie widzieliście recenzji na moim kanale, to tutaj podrzucę Wam link. A dlaczego od razu stwierdziłam, że jest to Księga Czarownic? Ponieważ e, w pierwszym zdaniu pierwszego tomu Diana siedzi w bibliotece i przez przypadek otrzymuje tajemniczy manuskrypt Ashmole siedemset osiemdziesiąt sześć, który właśnie jest oprawiony w skórę. Ok, teraz przeczytam Wam całość, żeby utwierdzić się w przekonaniu, że jest to Księga Czarownic Deborah Harkness. Oprawiona w skórę księga wyglądała zupełnie zwyczajnie. W oczach każdego innego historyka nie różniłaby się od setek starych i zniczonych rękopisów przechowywanych w Oksfordzkiej Bibliotece Bodlejańskiej. Ale odbierając ją od razu zorientowałam się, że kryje w sobie coś dziwnego. I przechodzimy do książki numer siedem. Muszę się powstrzymać, żeby nie krzyczeć. Tak, ja też się muszę powstrzymać, żeby nie krzyczeć yy, odnośnie tych zdań. Yy, muszę się powstrzymać, żeby nie krzyczeć. Jest to narracja pierwszoosobowa, więc yy, tutaj już mam jakiś taki zawężony obszar, ale co może być z krzykiem?
Dobra. Nie wymyślę nic po pierwszym zdaniu. Wbijam paznokcie w drewniany kij. Ściskam go mocno, żeby usiedzieć w miejscu. Drewniany kij. Wciskanie paznokci. Oj, oj, oj. Claire na pewno to nie jest, bo Claire nie ma narracji pierwszoosobowej. Eee, eee, Rollins też to nie jest. Hmm, Thornton też nie. Co ja tu jeszcze mam? Cinder też to na pewno nie jest, ponieważ, tak jak mówię, Cinder zaczyna się kompletnie inaczej. A, wbijam kij, żeby usiedzieć na miejscu. Nie wiem. Ostatnie zdanie. Krople potu ściekają mi po plecach. Nie wiem, czy to od porannego upału, czy dlatego, że serce tłucze mi się o żebra. Czyli bohaterka prawdopodobnie, obstawiam, że to bohaterka, chociaż równie dobrze to może być bohater, bo jakoś nie widzę, żeby tu były jakieś rodzajniki, żeby rozpoznać, czy to jest właśnie kobieta, czy mężczyzna. Ale stawiam, że to jest kobieta, ponieważ o dziwo większość bohaterek występuje w literaturze. Więc dobra. Strzelam, że to jest rep- y, Płonący Bóg Rebeki F. Kuang. Y, tutaj kompletnie nie wiem, ale też nie chcę zostawiać y, jakichś y, książek, których nie próbuję odgadnąć, więc no niech to będzie Płonący Bóg. Pod koniec filmu zobaczymy wszystkie odpowiedzi i podliczę wszystkie punkty, jakie mam, choć myślę, że nie będzie tego zbyt dużo. Książka numer osiem. Boję się. Ja też czytając te zdania. A, ogólnie tutaj w trzech zdaniach jest jeden dialog, więc y, przeczytam je wszystkie od razu, bo naprawdę e, nie wiem, czy rozdzielać to wszystko na trzy zdania, że pierwsza część dialogu, co zrobiła dana osoba i druga część dialogu, więc hmm. no dobra, porozdzielam, więc pierwsze jest boję się i nie mam pojęcia, która książka się tak zaczyna. Podobno jest to książka, którą czytałam i, i lubię, więc to będą jaja, jak się dowiem, co to była za książka. E, I podobno to nie jest zbyt oczywiste, jeżeli chodzi o początek i że nie oczywista jest ta książka. No to hmm.
Drugie zdanie to jest, powiedziała mała dziewczynka siedząca na łóżku. No okej, to, to tu już mam takie rozdrabnienie na dziewczynkę, na małą dziewczynkę, ale podobno czytałam i lubię. Podobno. Ale gdzie była mała dziewczynka? Tego nie wiem, nie pamiętam. Ale trzecie zdanie jest, dziadku, mógłbyś ze mną zostać. Za cholerę nie wiem, w jakiej książce pojawia się dziadek, a pewnie to jest książka, którą naprawdę lubię. Mm. Więc chyba ta jedna książka pozostanie bez mojej odpowiedzi. Najwyżej się po prostu złapię za głowę, jeżeli dowiem się, co to była za książka. Jak się <laughs> dowiem, co to była za książka. A po prostu to zdanie mnie zagięło. Ta książka mnie po prostu zagięła w tym challenge'u. Ok, i przechodzimy do książki numer dziewięć. Ledwie włożyłem koronę na głowę i usiadłem na tronie, a już pojawił się dość skomplikowany panel sterowania zamkiem. Eee, jestem na sto procent pewna, że będzie to książka z cyklu Droga Szamana. Będzie to tom piąty, czyli Szachy Karmadonta Wasilija Machanienko. A dlaczego uważam, że to jest tom piąty? Ponieważ w czwartym tomie, czyli Zamek Widmo, Machan i jego drużyna zdobywają tytułowy Zamek Widmo, który cieszył się bardzo złą sławą w środowisku Paliory. Więc tak. Mm. Poza tym jest to narracja pierwszoosobowa i główny bohater jest mężczyzną. I to jest taka jedna z nielicznych książek, która właśnie ma pierwszoosobową narrację i samo to, że pojawił się panel sterowania, już sugeruje, że bohater jest w grze. No to teraz przeczytam całość, żeby się utwierdzić, że to jest Droga Szamana i Szachy Karmadonta. Ledwie włożyłem koronę na głowę i usiadłem na tronie, a już pojawił się dość skomplikowany panel sterowania zamkiem. Pierwsze, co rzuciło się w oczy, to procent uszkodzeń. Teraz Altameda miała osiemdziesiąt osiem procent swojej normalnej trwałości, co stanowiło informację dla właściciela o konieczności wykonania napraw. Więc tak, to jest na pewno e, coś związanego z grą, coś z zamkiem, więc Wasilij Machanienko musi tu być. Chyba że to jest tom czwarty i po prostu mi się pomyliły tomy, ale ja obstawiam, że to jest piąty tom, czyli szachy, czyli Szachy Karmadonta, yy, które dzieją się bezpośrednio po zakończeniu tomu czwartego. I ostatnia książka, dziesiąta. Pewnego razu w pustynnym królestwie Miraży mieszkał młody książę, który chciał zasiąść na tronie swojego ojca. Eee, I tak, Miraji to mi się kojarzy tylko z jakimś takim arabskim światem. I jedynym arabskim światem, który posiadam poza Maggie the Labyrinth of Magic, jest seria Buntowniczki z pustyni i obstawiam, że jest to tom e, drugi, czyli Zdrajca Tronu. E, pra- nie czytałam serii, naprawdę. Muszę się za to wszystko zabrać w końcu, ale stwierdzam, że nie bez przyczyny był taki powód, e, nie bez przyczyny był taki tytuł, więc e, obstawiam, że to jest właśnie Zdrajca Tronu, ponieważ wydaje mi się, że sama Buntowniczka z pustyni zaczyna się trochę inaczej, więc yy, daję Zdrajcę Tronu. No i przeczytam teraz całość. Zobaczymy, czy yy, to będzie to. Pewnego razu w pustynnym królestwie Miraży mieszkał młody książę, który chciał zasiąść na tronie swojego ojca. Nie miał do tego prawa, lecz jedynie przekonanie, że jego ojciec jest słabym władcą, a on był silniejszy. Wobec tego zajął tron siłą. Także już samo to sugeruje, że to naprawdę może być Zdrajca Tronu, więc e, zobaczymy. Ok, otwarłam odpowiedzi na laptopie, ponieważ na tablecie nie mogłam zmienić koloru czcionki, a Madzia uznała, że prawdopodobnie będę cheatować, więc y, ustawiła czcionkę na białą. Nie wiem, dlaczego na tablecie nie mogłam zmienić, nie wiem. Więc y, po prostu przeczytam Wam odpowiedzi, jakie są. I jak się okazuje, pierwszą książką jest Demon i Mroczna Toń Stuarta Turtona. Jeżeli dobrze mnie słuchaliście, to w, pe- w pewnym momencie była eliminacja siedmiu, siedem śmierci Evelyn Hardcastle, ale jakoś nie pomyślałam, że Demon i Mroczna Toń może jej się spodobać, ze względu na okładkę. Więc tu mam zero punktów. Druga książka to jest Pieśń jutra Samanthy Shannon, czyli tutaj akurat trafiłam, tutaj wiedziałam, co to jest. Trzecia książka to jest Fabrykantka Aniołków Kamili Läckberg. Powiem Wam, że e, nie przypuszczałam, że to będzie to. E, szczególnie, że tu jest ta, e, te zdanie z remontem. Kurde, wyciągłabym książkę, ale e, nie wiem, czy Madzia nie wzięła po prostu drugiego rozdziału, bo pierwsze zazwyczaj są e, tak jakby retrospekcją wydarzeń. Chociaż e, tak, muszę zobaczyć, o co chodzi. Powiem Wam, że półka Läckberg jest po prostu taką półką, która nie ma możliwości włożenia czegokolwiek.
Aha, okej, faktycznie. Remont miał im pomóc uporać się z żałobą, nie byli pewni, czy to dobry pomysł, ale innego nie mieli. Poza tym, żeby się położyć i usnąć. Ebba przyjechała z kropkiem po fasadzie, farba schodziła całkiem łatwo. Właściwie samo odpadło, wystarczyło podrapać. Eee, okej, czyli tutaj mamy po prostu już wejście w rozdział. Kompletnie o tym zapomniałam, bo zazwyczaj jest jakiś urywek z przeszłości. Okej, no to lecimy dalej. E, czwarta książka to jest Kres Marisy Meyer, czyli trzeci tom sagi księżycowej, czyli to, co mi się udało odgadnąć. E, dalej mamy Mroczne Niebo Daniel L. Jensen, czyli tom drugi. Ja obstawiałam trzeci, więc tutaj nie mam punktów, e, ale udało mi się odgadnąć, gdzie był Kilian. Ok, i szósta książka to jest Księga Czarownic, czyli pierwszy tom Księgi Wszystkich Dusz Deborah Harkness. To mam y, punkta za to. Tom, y, książka numer siedem to jest Dzieci Krwi i Kości Tomi Adeyemi. E, nie czytałam. E, dostałam na urodziny, jeszcze tego nie przeczytałam. Ale Tofik wychodzi z pokoju, już nie może mnie słuchać. E, ale to akurat mi nie przeszkadza, ale to książka ósma to jest Mechaniczna Księżniczka Cassandry Clare i ja nie pamiętam, żeby tam było cokolwiek z dziadkiem. Aż muszę zobaczyć, co tam jest. Ale się muszę dostać do tej mechanicznej księżniczki. Nieszczęsna mechaniczna księżniczko. Aha, dobra, to jest to wspomnienie e, Starkweathera. W ogóle zapomniałam, że w pierwszych zdaniach jest wspomnienie wnuczki Starkweathera. E, także okej, tutaj mój błąd i to dość taki duży. Dalej mamy e, Szachy Karmadonta Wasilija Machanienki, czyli to udało mi się zgadnąć, czyli to e, w, z mojej dedukcji wyszło tak, jak powinno. I ostatnia książka to jest Zdrajca Tronu Alwyn Hamilton, czyli tak jak przypuszczałam, Buntowniczka z pustyni rozpoczyna się całkiem inaczej, więc y, choć trochę punktów udało mi się nazbierać. Ok, i to by było na tyle. Tutaj macie mój finalny wynik. Możecie mi napisać w komentarzu, czy udało Wam się zgadnąć jakąś książkę z tych zdań, które przygotowała dla mnie Madzia. Jeśli tak, to, na, to gratuluję. Jak widzieliście, ja miałam trochę problemów z książkami, o dziwo, z którymi czytałam. E, tak, ta nieszczęsna Claire i Fabrykantka Aniołków. E, możecie mi dać w komentarzu, czy chcecie więcej takich filmów. Jeśli tak, to możecie zostawić również łapkę w górę. Będzie mi bardzo miło, jeśli to zrobicie. Tymczasem zapraszam Was na moje media społecznościowe, na fanpage na Facebooku, na profil na Instagramie. Zachęcam do subskrypcji kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie, do kliknięcia dzwoneczka na dole ekranu, aby być na bieżąco z moimi materiałami. I do zobaczenia w następnym filmie. Pa!